Witam Państwa, dzień dobry. Dzisiaj Mitsubishi Outlander 2 litry 150 koni, automat z napędem na 4 koła, 4 lata z przebiegiem 120 tysięcy kilometrów. Zapraszam. Mitsubishi, a więc po japońsku znaczy trzy diamenty. To jest Outlander, który jest w produkcji już ładnych kilka lat, z tym, że to jest wersja po drugim liftingu. Dla wszystkich tych, którzy lubią chromy, tak jak w samochodach amerykańskich, to jest to mnóstwo chromu, mnóstwo czarnego plastiku, ładnie to kontrastuje. Po drugim liftingu pojawiły się wreszcie tutaj już pełne LEDy i ten akurat wyposażony jest w oświetlenie ksenonowe. Prezentowany Outlander odpycha się na osiemnastkach, bardzo ładny wzór alufelg. Jeśli chodzi o opony, to są w tej chwili założone nowe Nokiany wielosezonowe. Jest to drugi komplet opon, właściwie trzeci. Do tej pory właściciel miał jedne opony letnie, jedne zimowe, ale stwierdził, że przy naszych niezbyt srogich zimach nie chce mu się przekładać opon, nie miał dwóch kompletów felg, a więc kupił nowe Nokiany wielosezonówki. Założył je właśnie niedawno i planuje już więcej przekładek nie robić. Powiem tak, rozmiar opony to 225 55 18, więc dosyć, dosyć duże koło, dosyć duży balon. Jeszcze raz wspomnę, że bardzo ładna alufelga, tak fajnie nam się na 4 papcie ten Outlander odpycha. I proszę spójrzcie, jak wygląda po bez mała 120 tysiącach kilometrów wnętrze tego dzisiaj prezentowanego Outlandera. Proszę spojrzeć na kierownicę. Minimalne ślady zużycia. Wszyscy ci, którzy oglądają wszystkie odcinki, pamiętają, jak to wyglądało w Maździe 6. Tam było znacznie gorzej. Tutaj praktycznie to zużycie niezauważalne, tylko na takim króciutkim odcinku delikatne jakby tam ślady zużycia. Reszta wszystko prezentuje się jak nowe. Spójrzmy na deskę rozdzielczą. Wykonana tutaj z dosyć, dosyć uginającego się materiału. Dosyć ładnie tutaj przeszyte ten daszek nad cyferblatami. Całość zmontowana w dobry sposób, do dzisiaj nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Właściciel mówi, że generalnie nawet na dziurach nic nie poskrzypuje. Tutaj taka listwa imitująca karbon przebiegająca wzdłuż deski rozdzielczej. Dookoła systemu audio, jak Państwo widzą, taki piano black, który niestety się palcuje, no ale tak jest w większości samochodów.
Patrząc niżej na konsolę środkową, to mamy taką półeczkę również z Piano Black, pod którą znajdują się dwa uchwyty na napoje. Tutaj dookoła dźwigni zmiany biegów również Piano Black. Tutaj, co mnie cieszy, konwencjonalny cięgnowy hamulec ręczny. Nie lubię jakoś tych elektrycznie sterowanych. Tutaj tryb zmiany jazdy 4WD, a więc możemy sobie system czy układ lock załączyć. Tutaj dalej mamy duży zamykany schowek w podłokietniku. Gniazdo 12V zapalniczkowe, gniazdo USB, jak Państwo widzą, tutaj się znajduje. Taka jeszcze mała półeczka. I tutaj mamy schowek, oczywiście dosyć miękkiego materiału wykonany, dosyć wygodny. Jeszcze jedno gniazdo 12V znajduje się tutaj zapalniczkowe przed kierowcą na przedzie konsoli środkowej. Tak to tutaj wszystko w Outlanderze wygląda. Tak prezentuje się boczek drzwi kierowcy po 120 tysiącach kilometrów. Uchwyt do zamykania, klamka, w klamce sprężyna dość sztywna, uchwyt niewytarty, oczywiście 4 szyby automatyczne, lusterka również. Co ciekawe, w trybie auto pracuje tylko szyba kierowcy. Tutaj ta listwa, która przebiegała przez środek deski rozdzielczej, imitująca karbon. Tutaj materiał, powiedzmy, średniej twardości, nie jest on za bardzo miękki, ale nie jest to również plastik fantastic. Tutaj wstawka tradycyjnego materiału obiciowego. Tu już jest plastik fantastic, cały dół drzwi również plastik fantastic, dosyć głęboka kieszeń w drzwiach z wyprofilowanym miejscem na butelkę. Tak oto prezentuje się fotel kierowcy w wersji InStyle po 120 tysiącach kilometrów. Jak Państwo widzą, dolna poduszka, minimalne ślady zużycia, poduszka od oparcia też delikatne przytarcie, bo nie jest to jeszcze całkowite przetarcie, materiał się tutaj nie przetarł. Jeśli chodzi o ilość miejsca wewnątrz, fotel ustawiony pode mnie, przypominam, 1,88 m, dosyć dużo miejsca na kolana, prawą nogą nie wadzę o konsolę środkową, spory zapas nad głową, ponad piąstka zapasu, dosyć dobre trzymanie boczne w tej wersji. Fotel wygodny, wygodnie mi się na nim siedziało. Spójrzmy, jak to będzie wyglądać z tyłu. Proszę spojrzeć, jak to wygląda w drugim rzędzie foteli. Stopy swobodnie wchodzą pod fotel kierowcy, dużo, bardzo dużo miejsca. Bardzo dużo miejsca przy fotelu ustawionym pode mnie na wysokości kolan. Niewielki, ale jednak zapas kilku centymetrów na wysokości głowy. Na szerokości ramion nie jest źle. Myślę, że osoby mojej postury mogłyby tu podróżować w trójkę. Co ciekawe, niech Państwo spojrzą, pomimo napędu na 4 koła, więc musi tutaj przebiegać wał napędowy. Niezbyt wysoko zarysowany tunel środkowy, chwała im za to. Siedzę na środku, mogę sobie tutaj trzymać nogi, także tutaj spokojnie mogą podróżować trzy osoby. Z takich minusów brak dla drugiego rzędu kratek z nawiewami czy nawiewów powietrza. Nie wiem, nie udało się tego wygospodarować. Z tego co widzę, są nawiewy tutaj poprowadzone pod przednimi fotelami, ale gdyby był również nawiew tutaj na Tunelu środkowym to wentylowanie kabiny, myślę, byłoby lepsze. Jeśli chodzi o drzwi tylne, to już plastik fantastic od góry do dołu. Bardzo ładne, wyprofilowane dwa uchwyty w kieszeni bocznej. Tutaj materiał obiciowy, ale reszta to już plastik nie najwyższych lotów, wręcz przeciwnie, bardzo kiepskich. I słuchajcie, żeby pokazać trzeci rząd foteli, jest to bardzo prosto. Fotele z dziecinną łatwością możemy podnieść, tylko spójrzcie, cały czas nam zawadza roleta, więc po podniesieniu foteli niestety nie bardzo można tutaj wejść bez demontażu rolety. Należy roletę zdemontować, co w bardzo łatwy sposób można zrobić, proszę spojrzeć. Tylko że producent nie przewidział żadnego oryginalnego miejsca do schowania tej rolety, więc jak planujesz podróżować w 7 osób, to lepiej ją po prostu zostawić w domu albo w garażu. Właśnie zająłem miejsce, kolokwialnie mówiąc, w trzeciej klasie. Proszę spójrzcie. Co ciekawe, dwa uchwyty na kubki po prawej stronie, mała półeczka po lewej stronie. Takie rzeczy się znajdują. Tylna kanapa jeździ na szynach, więc można ją było odsunąć w celu zajęcia miejsca z tyłu. Teraz ją staram się przysunąć i złożyć oparcie. Na szczęście jest dwudzielne, ale gdy ustawię je w standardowej pozycji, to czuję się jak w przedszkolu. To znaczy, można tutaj podróżować, bo nawet próbuję wsunąć stopy pod siedzisko. No, powiedzmy ekwilibrystycznie, ale udało mi się to. Nie bardzo wiem, co zrobić z głową, troszkę to dla mnie ciasno, ale tak jak zawsze powtarzam, trzeci rząd foteli to niewątpliwie zaleta, więc nie będę ganił Mitsubishi za to, że jest tu ciasno. Jest to zaletą, na krótkich dystansach dzieci spokojnie mogą sobie tutaj podróżować, a wielokrotnie o tym mówiłem, że jak jedziesz gdzieś na imprezę i myślisz sobie wypić jakiś sok, to wtedy jeden kieruje, a sześciu sobie może swobodnie soki pić. Żeby nie było, że w pierwszym rzędzie uchwyty na napoje i w trzecim, to w drugim również. Podłokietnik rozkładany, jak rozłożymy podłokietnik, dwa spore uchwyty na kubki się znajdują. Tak oto prezentuje się bagażnik, gdy mamy rozłożone wszystkie 7 foteli. Nie jest on zbyt wielki, ale dwie walizki podróżne wejdą. Tu jeszcze spora półka po prawej stronie. Jak sobie te fotele rozłożymy, nie jest to za bardzo skomplikowane, proszę spojrzeć, wręcz przeciwnie, bardzo proste. Wystarczy pociągnąć za taki uchwyt i fotel złożyć. To ten bagażnik nam rośnie, więc w konfiguracji sześcioosobowej jest całkiem nieźle. Jeśli chodzi o konfigurację pięcioosobową, będzie jeszcze lepiej. Proszę spojrzeć, tak oto prezentuje się bagażnik, jeśli mamy konfigurację pięcioosobową, a więc te dwa fotele schowane pod podłogą. Tutaj jeszcze, jak Państwo widzą, gniazdko 12 V na przykład do lodówki. Tu mamy taki dosyć duży schowek. Co ciekawe, nie ma koła zapasowego, a zestaw naprawczy. A tak oto prezentuje się subwoofer zestawu nagłośnieniowego. Proszę, tak oto prezentuje się ta dwulitrowa wolnossąca jednostka o mocy 150 koni. Jak Państwo widzą, mnóstwo przestrzeni dookoła, wszędzie swobodny dostęp. Chciałoby się powiedzieć, że tu spokojnie 3 litrówka by weszła. Z takich ciekawostek ta wolnossąca jednostka jest na wtrysku wielopunktowym, co powinno cieszyć wszystkich fanów instalacji LPG. Jak wiadomo, instalacje LPG znakomicie współpracują z samochodami o wtrysku wielopunktowym. Z samochodami o wtrysku bezpośrednim już niekoniecznie. Tam jest to utrudnione, montaż instalacji, dotrysk benzyny, więc z ekonomicznego punktu widzenia nie najlepsze rozwiązanie.
Tutaj choć Mitsubishi twierdzi, że nie najlepiej z jego silnikami instalacje współpracują i może niekoniecznie je montować, znam wiele osób, które jeździ Mitsubishi z instalacją gazową i bardzo sobie te jednostki chwali. No i co? I musimy odpowiedzieć na pytanie, czy Mitsubishi gnije, bo dostałem kilka takich pytań. Pokaż od spodu Mitsubishi. Wiadomo, Mazdy gniją. No, z Mazdami nie jest najlepiej generalnie, jak pamiętacie, odcinki o Mazdach to były rude od spodu. Tutaj powiem tak, jeśli chodzi o jakiekolwiek wycieki, tylny most, susza, manszety na przegubach całe, na zawieszeniu wszędzie porządek, brak jakiejkolwiek rdzy, tłumik końcowy wygląda znakomicie jak na swój przebieg, ale już rura jest pokryta korozją, ale to jest tylko korozją pokryta rura wydechowa, nic poza tym. Jeśli chodzi o progi czy podłogę, samochód wygląda tak, jakby właśnie wyjechał z fabryki, pomimo 4 lat i takiego przebiegu, absolutnie najmniejszego rdzawego nalotu. Jeśli chodzi o układ napędowy, silnik, skrzynia biegów, lśnią, żadnych najmniejszych wycieków tutaj nie widzę. Jeśli chodzi o zawieszenie, końcówki drążków, drążki, łączniki stabilizatora, dolne sworznie, z prawej strony nawet łącznik sztywny, nie widzę żadnego luzu. Z lewej strony również. A to mnie już zaskakuje, 120 tysięcy przebiegów i oryginalne łączniki stabilizatora, to należy się szacunek do producenta. Tak więc witamy na pokładzie dzisiaj prezentowanego Outlandera. Samochód pochodzi z roku 2017, jak dotychczas pokonał 118 tysięcy kilometrów. Od nowości jeździ nim Robert, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie samochodu do recenzji. Pod maską mamy dwulitrową benzynę o mocy 150 koni, połączoną ze skrzynią automatyczną CVT. Samochód ma stały napęd na 4 koła, a jego wersja wyposażeniowa to InStyle. InStyle to środkowa wersja wyposażeniowa. Dokupiono do niej szósty i siódmy fotel znajdujący się w bagażniku. W tamtym czasie, czyli w lipcu roku 2017, Robert zapłacił za ten samochód 117 tysięcy złotych brutto. Ile takie samochody kosztują dzisiaj, to w łatwy sposób Państwo sobie sprawdzą na stronie producenta. I jak Państwo widzą, średnie spalanie 7,0 litra. I jak mówi Robert, właściciel, przez cały okres eksploatacji średnie spalanie oscyluje w granicach 8 litrów, maksymalne jakie udało mu się uzyskać to 8,3, minimalne 6,8. Ja doskonale wiecie, słynę z tego, że mam lekką nogę, stąd moje dzisiejsze na poziomie 7 litrów. I jest to, myślę, znakomita wartość, patrząc na to, że samochód waży tonę 600, gdyż producent deklaruje średnie spalanie na poziomie 8 litrów i nie jest ono fikcją. Spokojnie 8 litrów można tym samochodem uzyskać, a jeżdżąc w cudzysłowie grzecznie, możemy spokojnie zejść nawet do 7, to co Państwo właśnie widzą. Outlander w tej generacji jest w produkcji od 2012 roku. To jest wersja po drugim liftingu, która miała miejsce na końcu roku 2016 i producent szczyci się tym, że dokonał wielu zmian w tym samochodzie. Przede wszystkim dołożył dużo mat wygłuszających. Ten samochód jest znacznie cichszy od wersji przedliftingowych i powiem, że jak na razie rzeczywiście podróżując w terenie zabudowanym czy poza zabudowanym, na pokładzie panuje przyjemna cisza.
I to, co Państwa zawsze najbardziej interesuje, o co mnie często prosicie w jakichś tam mailach czy prośbach do mnie kierowanych, a mianowicie, żeby był samochód z przebiegiem. No ten jest z przebiegiem i jak wyglądała historia jego eksploatacji. Powiem tak, ten samochód jak na razie Roberta nigdy nie zawiódł. Nie miał żadnych najmniejszych awarii. Standardowo jest obsługiwany w autoryzowanej stacji obsługi co 20 tysięcy kilometrów. Robert zawsze jeździ do tej samej stacji w serwisie, w którym go kupił. Gwarancja już się skończyła, gdyż producent daje 5-letnią gwarancję z limitem 100 tysięcy kilometrów. Jak widzieliście wcześniej, samochód ma przebieg 118 tysięcy, więc gwarancja dobiegła końca. Żadnej usterki nie miał, powiem więcej. Robert musi mieć lekką nogę, gdyż w dalszym ciągu są fabryczne klocki hamulcowe, a to już jest rzadkość przy takim przebiegu. Oczywiście przy serwisie, który miał miejsce na 100 tysięcy, został poinformowany przez doradcę, że przy następnym, a więc przy 120 tysiącach kilometrów, klocki będą musiały zostać wymienione. Liczy się z tym. Powiem tak, koszty serwisów. Pierwszy serwis po 20 tysiącach i drugi po 40 to był niewielki koszt, około 900 zł brutto. Widzieliśmy faktury, Robert nam je pokazał. Najdroższy serwis to był przy przebiegu 80 tysięcy kilometrów. Wtedy został wymieniony olej w skrzyni automatycznej. Jak widać, Mitsubishi olej wymienia. Taki koszt serwisu to ponad 2000 zł. Ostatni serwis przy przebiegu 100 tysięcy kilometrów to koszt 1530 zł brutto, a więc olej, filtry, zawsze jest obsługiwana klimatyzacja, za każdym razem z tego co widziałem na fakturach. I przy tym serwisie na 100 tysięcy kilometrów wymieniono jeszcze pióra wycieraczek z przodu i z tyłu. Z takich mankamentów, które mi się udało znaleźć, to proszę niech Państwo spojrzą. Jest tutaj tablet dotykowy, ale proszę spojrzeć menu w języku angielskim. Producent się szczyci, że w drugim liftingu wykonał mnóstwo zmian. Mamy rok 2017, bo z tego roku pochodzi samochód, a menu w dalszym ciągu w języku angielskim. I to jest, myślę, minus. Jeżeli kupujesz samochód w polskiej sieci dealerskiej, to marzysz o tym, żeby informacje były przekazywane do Ciebie w języku polskim, więc nie wiem, dlaczego tego nie zrobili. Dla mnie jest to minus. Jeśli chodzi o wyposażenie, to jest ono przyzwoite. Jest tutaj kamera cofania, co ciekawe, nie ma dynamicznych linii, ale w tym tablecie dotykowym, który Państwo przed chwilą widzieli, nie ma nawigacji. Była to bardzo droga opcja w owym czasie, więc właściciel nie zdecydował się na tą opcję. No, to jest może niewielki minus. Można było sobie taką opcję dokupić, ale jednak cena była dla właściciela, jak sam mówi, zaporowa, stąd takiej opcji nie wybrał. Samochód jest wyposażony, jak mówiłem wcześniej, w skrzynię CVT, ale mamy tutaj łopatki za kierownicą, takie fajne, aluminiowe, na sztywno przymocowane do kolumny kierownicy w celu zmiany wirtualnych przełożeń. Jak wiadomo, skrzynia CVT nie jest to klasyczny automat, więc przełożenia są tylko wirtualne. Proszę spojrzeć, bez żadnych ruchów dźwignią zmiany biegów mogę od razu łopatkami zmieniać przełożenia. W tej chwili ruszyłem prawą łopatką i jest to szósty wirtualny bieg. Jak Państwo widzą, szósty jest najwyższy. Jadąc z prędkością mniej więcej 90 na godzinę, na szóstym biegu mamy, na szóstym wirtualnym biegu mamy 2000 obrotów na minutę. Mogę sobie w tym momencie podbić na piąty bieg, mamy 3000 obrotów. Przy czwórce robi to się już nam 4000 obrotów, wtedy jest nieco głośno, po co go męczyć. Wrócę sobie spokojnie do szóstki i po małej chwili, gdy nie ruszam manetek zmiany biegów, skrzynia wraca do swojej normalnej pracy.
No i tu niech Państwo spojrzą, niewielki, ale jednak mankament. Właśnie zawracam gdzieś na wjeździe. Manewruję ostro kierownicą, proszę spojrzeć na ruchy kierownicą, a linie dynamicznie się nie nakładają, to co mówiłem wcześniej. Nie jest to jakiś może duży mankament, ale minimalny jednak. Przywykłem już do samochodów, w których są nakładane dynamiczne linie, mocno to ułatwia manewrowanie. I tradycyjnie po raz enty robimy to, co najbardziej lubimy robić, o co Państwo proszą, a więc o pokaz dynamiki wjeżdżając na drogę S11. Za małą chwilę zrobimy kickdown, zobaczymy, jak samochód przyspieszy do zgodnych z prawem 120 na godzinę. Proszę bardzo, odcinek dojazdowy mi się kończy. Wjeżdżam na S11, pedał w podłogę. Ta przekładnia CVT, jak Państwo widzą, ciągnie go bardzo wysoko, prawie pod 6000, mimo że tu nie ma trybu sportowego. I po małej chwili mam 120 na godzinę, wtedy sobie zdejmuję nogę już z pedału gazu, żeby dalej go nie ciągnąć, bo dalej nie mogę. Powiem tak, no jak na 150 koni, 1600 kg masy, skrzynię CVT, 195 Nm maksymalnego momentu obrotowego, to wcale nie jest źle. Wiadomo, jednostki turbo doładowane robią to znacznie lepiej od samego dołu, inny moment obrotowy, ale nazywanie tego samochodu ospałym absolutnie jest nieprawdziwe. Samochód przyspieszył jak najbardziej prawidłowo, wcale nie jest ospały. Proszę spojrzeć, aktualnie podróżujemy z prędkością 120 na godzinę, prędkość obrotowa około 2000 obrotów na minutę, tak go to przekładnia CVT utrzymuje. Nie jest źle, rzeczywiście wewnątrz panuje spora cisza, więc to, co mówił producent, jest prawdziwe, że samochód jest dobrze wyciszony. Nie słychać szumu opon, nowe Nokiany wielosezonowe założone. Generalnie delikatnie szum opływającego powietrza, aczkolwiek jak na tak duży, pudełkowaty samochód również nie jest źle. Nie ma też klasycznego przeciągania, co często ma miejsce w skrzyniach CVT. Tutaj ta skrzynia przesadnie nie wyje, delikatnie, jak już rozpędzasz się i ustawisz sobie zadaną prędkość, delikatnie, chwilkę to trwa, zanim zmniejszy obroty, ale powiem, w innych markach jest to gorzej. Tutaj ta skrzynia pracuje znacznie lepiej. Proszę, niech Państwo spojrzą. Ustabilizowałem prędkość na 100 na godzinę. Za chwilkę zamilknę, żeby sprawdzić, jaki jest poziom hałasu panującego wewnątrz. Około 61-62 dB pokazywało średnio i to jest niezły wynik. Proszę pamiętać, że zwiększenie poziomu hałasu o 2-3 dB to już jest znaczny wzrost poziomu hałasu, także tutaj jak na SUV-a całkiem niezła wartość. No powiem tak, skrzynia pomimo braku trybu sport przy kickdownie, jak Państwo widzieli, ciągnie go mocno. Zawieszenie, trudno mi tu jednoznacznie określić, na ile jest mocno sztywne, na ile jest powiedzmy komfortowe. Jest ono sztywne, aczkolwiek samochód, jeżeli powiedzmy gwałtowne ruchy kierownicy robię przy 120 na godzinę, delikatnie się wychyla na prawą, lewą stronę. Ale z takich ciekawostek, wracając do skrzyni, to jak w wszystkich samochodach przekładnie CVT przeciągały wyraźnie, tak w tym to przeciąganie jest minimalne.
Mówiąc kolokwialnie, grając gazem, skrzynia nie gubi się absolutnie. Po ujęciu nogi z gazu od razu obniża obroty, co jest rzadkością w skrzyniach CVT i tu się Mitsubishi należy duży plus. Z takich jeszcze ciekawostek wyposażenia, a doskonale wiecie, że nie zawsze o wszystkich szczegółach wyposażenia mówię, to wielogłośnikowy system audio z subwooferem w bagażniku w wersji InStyle subwoofer już się znajduje. Oczywiście dwustrefowy klimatronik, również standard i tryb wyboru jazdy Eco Mode. Aktualnie jedziemy w normalnym trybie jazdy. Jeżeli włączę tryb Eco, właściciel mówi, że niewiele to daje. Dla mnie nie wiem, bo za mało kilometrów przejechałem, natomiast widzę, co daje to od razu. Od razu daje to to, że wciskasz gaz, a samochód kiepsko jedzie, także od razu pozbywam się tego trybu. To jest chyba tylko zabieg marketingowy, nic poza tym. Aktualnie jeździmy po mieście i powiem tak, zawieszenie pracuje cicho, przesadnie sprężyste nie jest, to do tego, żeby je określić, czy ono jest miękkie, czy sprężyste. Myślę, że to jest udany kompromis. Samochód poprawnie się spisuje, oczywiście odpowiednio zwalnia, gdy odpowiednią siłą dozujesz pedał hamowania. Skrzynia nie gubi się, nie ma tego charakterystycznego przeciągania. Ono występuje bardzo minimalnie. Ktoś, kto jeździł wieloma samochodami ze skrzynią CVT, to również tak jak ja by przyznał, że jednak w Mitsubishi ta skrzynia pracuje najlepiej. To przeciąganie stosunkowo nie drażni kierowcy. Z takich jeszcze ciekawostek to Robert, właściciel tego Outlandera, poprzedni samochód jaki miał, to również był Outlander z 2010 roku, tylko że z silnikiem 2.0 diesla pochodzącym z grupy Waga, 140-konnym. Jeździł nim 7 lat do momentu zakupu tego egzemplarza. W tym czasie przejechał 220 tysięcy. Jedyny poważny problem, jaki wystąpił, to przy przebiegu 160 tysięcy padły mu wtryski i koszt takiej imprezy w tamtych czasach to było 8 tysięcy złotych. Dlatego zmienił Outlandera na kolejnego, z tym, że już teraz na wersję benzynową. No i czas by było tego Outlandera podsumować. Powiem tak, no, potwierdził starą japońską szkołę dobrych, technicznie trwałych samochodów. Nie ma to jakichś super nowoczesnych rozwiązań technicznych. Sprawdzona jednostka na wielopunktowym wtrysku. Od wielu lat w Mitsubishi sprawdzona skrzynia biegów. Nie koroduje, jest trwały. Żadnej usterki nie miał, jest przestronny, da się zagazować, niewiele pali. No, same zalety, ale żeby nie było, że tak słodzę. Kupujesz samochód w salonie w Polsce, nie masz polskiego menu, to jest duży mankament. Z takich mankamentów zbyt wiele nie udało mi się jeszcze znaleźć. No może ten brak dynamicznie nałożonych linii w kamerze cofania, ale to już jest drobny szczegół. Poza tym więcej wad tutaj nie widzę. No co, no może jeszcze ta niechowająca się w bagażniku roleta, jak rozłożysz szósty, siódmy fotel, musisz ją gdzieś zostawić w domu, ale to są naprawdę szczegóły. Reszta same plusy, niewiele pali. Państwu tak trwałych aut życzę. Robertowi jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Firmie Auto Dudkiewicz tradycyjnie dziękuję za udostępnienie stanowiska diagnostycznego. Państwa zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.